Zobaczcie. Wędkarze zostawiają sprzęt na drzewie. Ktoś spinningował, ktoś wędkował gruntowo, jest koszyczek, jest gumka. I tak to wygląda, jak się nie zauważa podczas wędkowania. Cześć, witamy Was z kolejnej, jednej z ostatnich wypraw, jak nie ostatniej, spinningowej w tym roku, kończącym ten sezon.
W tym roku.
Będziemy próbowali coś połowić dzisiaj na spinning. Przyjechaliśmy nad swoją wodę, nad Leśne Oczko. A czy nas obdarzy rybkami, zobaczycie w dalszej części filmu.
Ja tak dodam tylko króciutko, że e, od pierwszego <laughs> zaczynamy nowy sezon, <laughs> także to już niedługo.
Toż, toż!
<laughs> Zobaczymy, słuchajcie, grudniowy, grudniowy dzień, jeden z ostatnich. Pogoda jest nawet taka fajna, jest dosyć ciepło już przez, przez, parę, przez parę fajnych dni i postanowiliśmy, że wybieramy się dzisiaj nad wodę i nuż akurat się uda nam coś złapać. Ja oczywiście okoń, Jurek tradycyjnie szczupak, a co nam z tego wyjdzie, zobaczycie w filmiku.
Jak widzicie, przygotowałem sobie na dzisiaj takie małe pudełeczko. Jak zwykle mam w zestawie kanibala, od którego rozpocznę wędkowanie. Taki woblerek, małe woblereczki, no i jak zwykle obrotówki, wahadłówki. Zobaczymy, na co dzisiaj te rybki nam będą brały. No zatrzymam się tu na tej pierwszej miejscóweczce. Jest tam jakaś wysepka. Obrzucimy ją w koło, zobaczymy, jak nam rybki będą brały. Czy tu są, jest cokolwiek, czy będziemy musieli iść dalej szukać ich. Andrzej tu przygotował sobie zestaw. Na co Andrzej teraz będziesz łowił?
No, zestaw dropshotowy.
Zobaczcie.
Chyba wszyscy znają, wiedzą, o co chodzi.
Taką gumeczkę założył.
No to wiecie, dropshot to jest takie właśnie w takie, w takie zimowe już dni, na takie leniwe, leniwe drapieżniki. Tam niespecjalnie chcą się ruszać. To tam spróbujemy im troszkę pobujać, trochę poprzeciągać, trochę poprzeciągać, tak Żeby to nie był taki typowy drop shot, takie, takie mryganie tym, tylko nawet, nawet przeciągnięcie gdzieś tego po dnie, pozostawienie na chwilę, aż ta, ta przynęta nam tak delikatnie opadnie, parę sekund zostawiamy, znowu możemy podbić troszkę i znowu ona nam tam, to na takie leniwe.
Sprowokować je.
Na takie leniwe rybki. Także dzisiaj widać są leniwe, ale mm, będziemy cały czas coś kombinować, żeby je, prze, <laughs> żeby je przechytrzyć.
Przechytrzyć.
Czy nam się uda, czy im zobaczymy.
No, musimy dać im szansę dać się złowić.
Dokładnie. Albo, albo nas przechytrzyć.
No, no to lepiej to my je przechytrzymy.
<laughs> Lepiej nie.
Zobacz, jak Andrzej będzie podsuwał na ręku. I nie będziemy Andrzejowi dłużej przeszkadzali, niech wędkuje. Jak widać, wody gruntowe po ostatnich opadach śniegu i deszczu są dosyć mocne i zasilają naszą wodę. Coś wam pokażę, co zauważyłem. O, jaki spławik na żywca wisi jako dekoracja świąteczna pozostawiona przez wędkarzy. No i kolejna miejscóweczka. Trzcinki, wysepka i będziemy próbowali walczyć. Także tu nowa miejscóweczka. Zobaczył, że jest lekki spad i próbuje powalczyć.
Kończymy dzisiejszy spinning. Jak w, wiecie, to jak to w grudniu. Nie poszło nam za dobrze. Andrzej się śmieje. Ale życzymy Wam z okazji nowego roku i nowego sezonu wędkarskiego dwa tysiące dwudziestego czwartego dużo zdrowia i łowienia samych dużych okazów ryb i obyście nigdy nie musieli wracać o kiju.
Słuchajcie, ten sezon się kończy. E, za parę dni <laughs> zaczyna się nowy. Ja tak samo jak Jurek, życzę wam przede wszystkim zdrówka, <clears throat> żeby było to zdrowie i można było na te ryby pojechać. A na tych rybach, no oczywiście samych, samych olbrzymów. Życzymy wam i sobie. Jak to będzie ten sezon wyglądać? Zobaczymy. Może, może nam się poszczęści, może połapiemy coś e, dużo większego niż w tym sezonie, czego i wam życzymy. Zdrówka przede wszystkim. Do zobaczenia w przyszłych filmikach w nowym sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Trzymajcie się, cześć. Szczęśliwego nowego roku.